Cześć, witam Was. Mike z tej strony, jak zawsze teraz typy na weekend. Standardowo Liga Holenderska plus jedna niespodzianka, w sumie Fame MMA <laughs> i plus zapowiedź tego, co będzie się działo, bo za moment mamy przerwę na kadry, a więc chyba to też jest dobra informacja, bo jak sobie przypomniecie, co się z kadrami działo ostatnio na Euro w eliminacjach, no to tam było grubo. Więc wszystko to Wam opowiem, więc dajcie like, dajcie komentarz, dajcie suba, żeby być na bieżąco, to nas napędza do działania i my odwdzięczamy się dobrymi typami. Teraz mieliśmy puchary europejskie, no trochę było kopaniny z koniem, ale summa summarum chyba wyszło to dobrze, zaraz sobie ocenicie, bo nie jest to takie jednoznaczne, więc powoli przechodźmy sobie do typów. Standardowo jeszcze tylko wspomnę, jeżeli komuś nie wystarczają tutaj te analizy, te typy, YouTube, spekulacje, które robię, no to może wbić sobie na nasze grupy. Od 50 do 160 zł, od 50 już macie typy live, typy AKO, czyli ze skanera lub bez podatku, czy w Totalbecie, czy na przykład w Fortunie. Od 100 zł już grupę, którą ja odpowiadam, za 160 zł macie wszystko, czyli dojdzie jeszcze USA, a USA za moment wchodzi też, sporty USA wchodzą w dobrą fazę, bo pojawi się NBA, pojawi się NHL. Teraz też pozyskaliśmy kilka ciekawych wzmocnień w tym kierunku, więc zapraszam dla tych, co chcą z nami pograć cały czas, tak? Bo to są grupy zamknięte, gdzie cały czas w zasadzie codziennie dostajecie jakieś propozycje gry. Temat szkoleniowy jak zwykle też oczywiście wałkuję. Będziemy mieć dla Was już za niedługo też niespodziankę. Pokażemy, jak działa nasz skaner na live, jak można robić bardzo fajny profit grając typy na live z użyciem właśnie skanera pod Airball, więc spodziewajcie się takiego filmu za niedługo. Dla niezdecydowanych na tej stronie macie pełną agendę i możecie sobie sprawdzić, co oferujemy. Ja sądzę, że warto, a myślę, że się przekonacie jeszcze w niedługim czasie, jak pewne rzeczy tutaj nagramy, na przykład o tym ryballu, że sens ma to bardzo duży. Dobra, nie będę przedłużał Wam już kwestii organizacyjno-ogłoszeniowych. Jak zwykle Noblebet, mamy tutaj konkurs we współpracy partnerskiej z Noblebet. Jeżeli chcecie na przykład założyć sobie konto w Noblebet, możecie użyć naszego linka, wówczas też dołączycie do miesiąc na grupy premium, żeby sobie sprawdzić, jak to w ogóle funkcjonuje i czy to jest dla Was i czy dacie radę w ogóle to grać. <laughs> Czy będziecie mieć tyle czasu, bo zmiennych jest wiele. Noblebet, tak jak mówiłem, zazwyczaj spoko book pod rzuty rożne, bo możemy w Bet Builderze sobie połączyć te małe i wysokie linie, na innych bookach tego nie ma. No i handicapy azjatyckie to jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli chodzi o konkurs, to tym razem w poprzednim konkursie Legia, tutaj nie zmieniłem wyniku, znaczy nazwy drużyn, chodzi nam oczywiście o mecz Liverpool City.
Typujemy ten mecz Liverpool City, jest to mecz w niedzielę. Regulamin tego konkursu możecie sobie przeczytać tutaj. Typujemy strzelca i typujemy wynik. Jeżeli ktoś trafi wynik, będzie tych osób sporo więcej niż 3 osoby, bo 3 razy 20 zł mamy do dodania, no to wówczas będziemy dedukować po strzelcach, kto był bliżej. W poprzednim meczu 3 osoby wygrały, Legia, Leicester, Leicester 1-0, bramka Emreliego, chyba 3 nawet osoby trafiły 1-0 i bramka Emreliego, więc zapraszam tutaj do zabawy. Przepraszam, że nie zdążyłem poprawić, ale czasem tak to jest, jak się człowiek śpieszy. Więc komentujcie pod filmem i powodzenia. Jeżeli chodzi o typy, które mieliśmy w tygodniu na Liga Europy, Liga Konferencji i Overy, Liga Mistrzów zakończyła się plusem, nie jakimś może wielkim plusem, ale nie, w sumie za KO to naprawdę ten plus wyszedł fajny. Teraz omówię Wam pokrótce, co się działo. Może zacznijmy od Ligi Europy, od tych sytuacji, wieści lepszych. Liga Europy wyszła nam bardzo fajnie, na plus. Oczywiście mecz, na którym też byłem osobiście, nie tylko ja, tutaj jakby z ekipy naszej podziemnych, więc można powiedzieć, że byliśmy. Legia wygrała, bardzo fajna niespodzianka, 1-0 z Leicester. Mogło być nawet wyżej, a mogli nawet też przegrać, bo naprawdę dużo się działo. Sytuacje, szczególnie w drugiej połowie, stuprocentowe marnowane przez jednych i przez drugich. 5,50 to był kurs startowy, 5,50, ale nas w dniu meczowym na Legię rosło, nawet na Azji było do 7,27, a realnie też można było zagrać na przykład 6,5 lub 7, więc no Legia nie była tutaj faworytem. Pięknie tutaj akurat to siadło, no i takie wyniki czasem robią robotę. Spartak też zaskoczył, wygrał z Napoli, tam Napoli czerwona kartka, jak to wiecie, pewne hasło Napoli zawsze wam kupon. Co zrobi, każdy już pewnie sobie dopowie. Sparta Praga, Braga i Zagrzeb nam wchodzą po fajnych kursach. Udaje się osiągnąć 47,2 jednostki, czyli tak jakbyśmy po stówie stawiali bez podatku do 472 zł. Oczywiście jak tam gracie z podatkiem, to sobie odliczacie. Wiadomo, tabelki są tylko poglądowe. Więc jeżeli Liga Europy wyszła super, no to teraz czas powiedzieć trochę o małej katastrofie, <laughs> która się wydarzyła w Lidze Konferencji, bo tam mianowicie udało nam się wytypować poprawnie tylko dwa typy. Jeden zwrot, ewentualnie Lask Linz można było zamknąć, no bo oni prowadzili chyba do 90 minuty, czy do 88 i mimo wszystko też dało ciała. To na grupie AKO mieliśmy właśnie fajny kupon, nam zamykał Lask i no jak ktoś skontrował, no to spoko, jeżeli ktoś nie skontrował, no to też przegapił fajny kurs, bo chyba było około 5, z tego co pamiętam. Nie udało, nie zdążyłem po prostu tutaj włożyć, ale dzisiaj na Ligę Holenderską obiecuję, kupon też będzie. Więc Liga Konferencji naprawdę katastrofalny wynik.
Chyba drugi raz z rzędu baty dostajemy z Ligi Konferencji, z tych innych europejskich pucharów wychodzi to znacznie lepiej. To może nie będę już tutaj z każdego meczu omawiał. Ogólnie no, ja wszedłem w taką retorykę, że bliskie handicapy +1, plus 1,5 na Lincolna to chyba najwyżej nie na Murę był +2. No niestety nie sprawdziło nam się. Tutaj sporo wygrywali faworyci. To, co nam weszło, to Slovan z Paokiem po fajnym kursie, no i Karabach dość pewnie wygrało z Omonią po ładnym kursie, jeden zwrot. No i ewentualnie, jeżeli ktoś Lask Linz zdecydował się wypłacić wcześniej, no bo to są takie sytuacje, gdzie pokazuje, gdzie można, no to powiedzmy, że ten wynik, powiedzmy, że gdzieś tutaj po środku, tak czy siak, no katastrofa spora na Lidze Konferencji, na Lidze Europy. Dobra, idziemy dalej. Dałem Wam tutaj overy jeszcze. Uwzględniłem to w innej tabelce, nie zrobiłem tego błędu co w Lidze Mistrzów i te overy naprawdę bardzo sympatycznie poszły. Nie trafiliśmy tylko raz 7 na 18 meczy, tak? Na 16 meczy nie trafiliśmy tylko 7, więc nawet skuteczność tutaj dobra, ale też nie o skuteczność nam chodzi. Z takich fajniejszych kursów, które udało się ustrzelić, to Ferencvaros Betis. Over 3,5 tutaj grałem, bo Ferencvaros lubi sporo tracić, tak to się też ziściło. I 34 jednostki, 340 zł, jeżeli byśmy grali po stówie, no to tak naprawdę jakby złączyć jedno z drugim, jeżeli ktoś skaszował, no to mógł nawet wyjść na jakiś plus, mógł być na zero, mógł być na minus, różna to była kolejka. Jeżeli wziąć pod uwagę całe europejskie puchary z Ligą Mistrzów, no to mimo wszystko możemy zapisać sobie sukces, bo Liga Mistrzów wyszła nam fajnie. I ogólnie no, myślę, że jest dobrze, nie ma na co narzekać. Każdy z Was pewnie pograł trochę inaczej, te tabelki są poglądowe, mogliście grać trochę bezpieczniej. Ja tylko pokazuję, jak tutaj ja podałem, jakby to wyglądało po w zasadzie realnym, najbardziej najwyższym kursie, po realnie najwyższym kursie, jaki był. Bo tak jak mówię, ja gram na dogi, więc czasem te kursy potrafią nam skakać do góry, tak jak na Legię, a niepotrzebnie, bo Legia wczoraj nie była gorsza, no ale to jest, wiadomo, ocena prawdopodobieństwa przez bukmacherów. Więc europejskie puchary możemy zapisać łącznie na plus, Ligę Mistrzów, Ligę Europy, Ligę Konferencji i te overy. Wyszło spoko. Może nie tak spektakularnie jak w Usyk i Holandia ostatnia, ale właśnie teraz przejdziemy sobie do Ligi Holenderskiej, więc myślę, że na to też czekacie, ponieważ ta Liga Holenderska na 7 kolejek, 6 weszło, jedna nie weszła. Znaczy chodzi mi o łączny zysk, tak? 6 kolejek zrobiło zysk, jedna nie zrobiła. No więc jest czym się chwalić, więc po prostu to przypominam. Mamy ósmą kolejkę przed sobą, chyba że ja coś mylę, że siódma albo ósma, nieistotne. W każdym bądź razie teraz Liga Holenderska zagra, a potem mamy przerwę na kadry, więc warto sobie tutaj jeszcze pograć, mam nadzieję, ponieważ myślę, że są fajne mecze, że uda nam się coś z tego wyciągnąć. Mecze dla mnie są w wielu przypadkach równe, więc zacznijmy. Groningen Twente. Ja bym postawił tutaj na Groningen, głównie ze względu na to, iż to ich miejsce, jeżeli sugerujecie się w tabeli, nie jest jakby zasłużone, mają na razie trochę pecha, dostają głupie czerwone kartki, ale chłopaki naprawdę grać potrafią. Twente też ma fajny sezon, fajny flow, znaczy początek tego sezonu, ale jednak na wyjazdach moim zdaniem jest gorsze i łatwe do ustrzelenia. To, że wygrali z Heerenveen na wyjeździe, nie znaczy, że wygrają tutaj z Groningen. Czyli ja proponuję tutaj na gospodarzy po pięknym kursie 1,74. Dodatkowo dołożyłbym do tego overa 2,20. I myślę, że właśnie te kursy na overy w Holandii są cały czas satysfakcjonujące. To nie jest tak, jak było kiedyś, że tam były niewielkie wartości, więc stąd dokładam wam te overy. Jeżeli przestanie się to opłacać, no to przestanę to robić. Waalwijk Orły. Myślę, że Waalwijk dla mnie jest zdecydowanym faworytem, dlatego podbijam ten handicap połówkowy na minus 0,75. 2,82 naprawdę fajny kurs. Dokładamy overa po też sensownym kursie, połówkowe overy. Jeżeli gracie w polskich bukach, no to w Noblebecie właśnie macie te połówki, gdzie indziej próżno tego szukać. No w LVBecie też, ale to jest w zasadzie jedna firma, więc oni to dają. Heracles z Willem. Szczerze mówiąc, to dla mnie Heracles nie stoi tutaj na straconej pozycji, bo u siebie oni na tej murawie potrafią grać, inni mają trochę gorzej, ale daję tutaj na Willem trochę z tego względu, iż mają dobrą passę. Jeżeli potrafili wygrać z PSV, chociaż wiadomo, to nie był taka wygrana, to była trochę wygrana jak Szeryfa z Realem, więc na dużym szczęściu. Ale mają naprawdę dobry tutaj współczynnik tych wygranych, dobrze idą, więc ryzykuję po prostu po wyższym kursie. Tak pół na pół bym dawał tutaj na tym meczu. Over też po ładnym kursie dokładamy. Zwolle Heerenveen. Heerenveen z tego, co po prostu oglądałem, no to mega zawodzi. Dajmy na gospodarzy tutaj po kursie 3 jest naprawdę, ma to sens. Over 2,75, 2,28. Bierzemy też Sittard Nijmegen. Nijmegen dla mnie gra lepiej z tych po prostu spotkań, co obejrzałem w tym sezonie. Sittard to też jedna z drużyn takich, która będzie bardziej do spadku, bym ich na ten moment po prostu przewidywał po grze, a Nijmegen by umieścił tak w środku defensywy. Tam jest kilku fajnych graczy w tym Beniaminku. Były klub Andrzeja Niedzielana, no na przykład Lasse Schöne w środku. To jest gość, który naprawdę jeszcze gra na wysokim poziomie. Więc taka jest moja ocena tego meczu. Over 2,75, też fajny kurs, wchodzimy. Ajax Utrecht, no i tutaj starcie naprawdę bardzo ciekawe. Też bym mógł dużo powiedzieć o starciach historycznych Ajaxu z Utrechtem. To są naprawdę ekipy, które kibicowsko-fanowsko się nie lubią strasznie.
Ogólnie Utrecht się bardzo spina, jak gra z Ajaxem, więc tutaj dołożyłbym dla nich plus 2 gole i jest to naprawdę, uważam, że sensowny handicap. Można jeszcze próbować 2,5, to mamy kurs chyba 1,70, ale myślę, że to jest wystarczające. Bardzo ciekaw jestem tutaj wyniku, zobaczymy, jak Ajax zagra, a jak Utrecht będzie potrafił się spiąć. Podbijamy over na 3,50, kurs 1,78, spróbujmy. Cambuur Alkmaar. Alkmaar miało naprawdę w Lidze Europy, w Lidze Konferencji, przepraszam, spory problem z Jabłońcem, udało im się wygrać, tam próbowaliśmy na live'ie złapać, że Jabłonec im strzeli, ale no nie udało się, wygrali 1-0, ale nie byli drużyną lepszą, mają problemy dalej po tych osłabieniach, no bo wiecie, jeżeli odchodzi tam czterech podstawowych graczy, jeszcze inni mają kontuzję, no to ciężko jest to sobie wszystko poukładać, a Cambuur szczególnie u siebie, graliśmy w tym sezonie na nich cały czas konsekwentnie i dają fajne rezultaty. Ostatnio wygrali w Rotterdamie ze Spartą 0-4, więc ten kurs myślę, że można brać. Jeżeli ktoś chce bezpieczniej, proszę z handicapem spróbujcie. Alkmaar ze swoimi problemami, Cambuur moim zdaniem najlepszy z Beniaminków do tej pory. Over 1,76 warto wziąć. Vitesse Feyenoord. Spróbujmy na zwycięstwo Vitesse. Zagrają w Arnhem. No, Nadreńczycy nie są faworytem, tak? Bo wiadomo, Feyenoord ma kilku też ciekawych piłkarzy. Ogólnie dobrze sobie w ostatnim okresie radzi. Wygrali ze Slavią Praga, znowuż Vitesse przegrało ze Stade Rennais u siebie, chociaż to był to głupi mecz, znaczy dla nich, bo popełnili parę takich głupich błędów, potem mogli to w przewadze spróbować odrobić, nie udało się. Będzie im trudno z tej grupy wyjść, bo mają jeszcze Tottenham, Stade Rennais, no i słoweńska Mura pewnie będzie dostarczycielem punktów. Kto wie, czy nie zaskoczą tutaj właśnie z tym Feyenoordem też jest tak, że ciężko przewidywać. Ja zazwyczaj, jeżeli oni grają na wyjazdach z jakąś drużyną typu średnio mocną, jak na Holandię oczywiście, to jestem skłonny ryzykować tutaj na Vitesse. Już były takie mecze, że bodajże trafiliśmy Feyenoord, że przegrał, nie pamiętam, z Twente, z Heerenveen, czy z Utrechtem, tak, z Utrechtem trafialiśmy po fajnym kursie, około chyba 4, więc idę tą retoryką myślową. PSV, Sparta, Rotterdam. Myślę, że PSV spokojnie tutaj, jeżeli Cambuur na wyjeździe 0-4, PSV ze Szturmem w Lidze Europy 4-1 wygrało. Wchodzą, mam nadzieję, ponownie w ten taki dobry rytm i że spokojnie co najmniej dwoma golami ich pokonają. Over 3,50 na dokładkę. I to jest moja ocena Ligi Holenderskiej na tą kolejkę. Przed kadrami dam Wam jeszcze kupon. Jeżeli chodzi o kupon, to dobrałbym do tego zdarzenia tak. RKC Waalwijk dla mnie jest faworytem i to sporym w meczu z Orłami. Dotychczasowa gra pokazywała, że Waalwijk potrafi ograć lepsze ekipy, na przykład Alkmaar. Cambuur Alkmaar over 2,5 i PSV Sparta over 2,5. Tak to wygląda, kurs całkowity 5,06 bez podatku, bo gramy sobie w Noble Becie.
Mam nadzieję, że będzie znowu zielono, jak to w Holandii się przyjęło. Oby, oby. Usłyszymy się za jakiś czas, jeżeli chodzi o Ligę Holenderską, bo czeka nas przerwa. Jeszcze taki materiał bonusowy dla Was. Fame MMA. Nie będę tutaj rozliczał z tego statystyk, bo nie śledzę tego aż tak za bardzo, niektórych zawodników nie zagram. Powiem Wam po prostu, jakie jest moje zdanie na temat niektórych walk Fame MMA i może stworzymy sobie jakiś kupon. Mianowicie Mańkowski Park. Fajny kurs na Parka, nie skreślałbym go, chociaż tego, co ja widziałem przygotowanie Borysa, to naprawdę chłopak jest w gazie, więc faworytem jest Mańkowski, ale niespodzianka na Park. Myślę, że na Normana Parka można by było tutaj próbować, bo no jest to jednak gość z doświadczeniem w UFC. W tę walkę z Kasjuszem, no tam było sporo kontrowersji, czy on faktycznie wygrał na pięści tą walkę. Ja uważam, że tego nie wygrał, a choć inni uważają inaczej, naprawdę to było bardzo bliskie starcie. Czyli tak jak mówię, no Borys będzie jednak faworytem, szczególnie patrząc na jego przygotowania, ale nie lekceważyłbym ten Parka, więc próbować można. Ferrari Filipek, bardzo ciekawa walka, nahypowana, a pewnie wiele osób na nią czeka. Tak jak buzuje Ferrari, no to spróbowałbym na jego, jest 1,70. Asis Aleksander Sasza i Krystian Krycha. Myślę, że tutaj Krycha jest zdecydowanym faworytem, tutaj nie ma co do tego wątpliwości. Jeżeli chodzi Malczyński Tańcula, bardzo ciekawe zestawienie, bo uważam, że te kursy są trochę krzywdzące dla Malczyńskiego, bo on jest w stanie tutaj naprawdę na wielu płaszczyznach załatwić Arka. Tym bardziej, że jak oglądałem ostatniego Fejma, no to Arek strasznie się wypompował tutaj z rywalem. Oj, nie pamiętam już, jak właśnie mieli ten ojciec i syn na nazwisko, widzicie, to jest, nie interesuje się Fejmem aż tak, ale wy wiecie na pewno, o kogo mi chodzi. No i Arek wygrał tą walkę, ale to tak naprawdę jego przeciwnik nie miał też za dużo sił, chociaż zachował ich więcej. Ta kondycja pokazuje tylko to, że Malczyński jest w stanie to rozegrać właśnie w ten sposób, aby zmęczyć Tańculę, więc to jest dla mnie taki underdog, chyba najmocniejszy z tego zestawienia. Próbowałbym 2,35. Jeżeli o Parku mówiłem, że no może to się uda, że nie ma co lekceważyć gościa, to tutaj myślę, że to jest taki najsensowniejszy underdog z tego zestawienia. Piotr Popo, Mikser, nawet nie za bardzo kojarzę panu, więc nie będę tutaj udawał. Kobiety też nie będę tutaj coś udawał, miły pan. I Smolasty, nie wiem, czy ci panowie, kojarzę jeden chyba rap, drugi disco polo. Chyba Smolasty, z tego co po prostu coś tam o nich wiem, ale to jest tak naprawdę tak mało informacji, że ciężko tutaj stawiać na pałę.
Piotr Szeliga Fericze. Myślę, że tutaj spróbowałbym na Krzysztofa Fericze, ponieważ Piotr Szeliga może nam się tutaj szybko też wypompować. Jest to naprawdę duży zawodnik. Dubiel, no tą walkę też ominę, bo ciężko mi tutaj powiedzieć o dyspozycji głównie tutaj pana Wojciecha. Jeżeli miałbym jeszcze tutaj wskazać Sylwester Wardęga, Daniel Ferrari, no to myślę, że na Sylwestra, że on tym razem tą walkę wygra, będzie mu zależało. Rywal też chyba słabszy niż Kacper Błoński, bo tą pierwszą walkę przegrał. Tak przynajmniej się wydaje, bo to też, wiecie, tutaj na tym fejmie to można sobie spekulować w różne inne rzeczy. Tak naprawdę wszystko nam zweryfikuje ring. Jeżeli chodzi, raczej ring, klatka, wypadł z walki Boxdel, więc nie wiem, czy on tam będzie zastąpiony. To już takie nieistotne dla was, więc jeżeli miałbym stworzyć sobie takie AKO, no to spróbujmy na przykład Ferrariego. Dołożyłbym do tego, no spróbujmy Marcina Malczyńskiego 2,35 i jeszcze, żeby nam to właśnie takie AKO Sylwester Wardęga 1,40. Jak ktoś chce, może jeszcze spróbować tutaj Krzysztofa Ferenca, kurs 10, tak dla zabawy, bo tylko mówimy tutaj o zabawie. Możecie spróbować, a jeżeli nie, no to spróbujmy w ten sposób 5,590 lub kurs prawie tam 10, 9,10, tak? Próbujmy. Taka jest moja po prostu ocena. Obiecałem wam, że to nagram. Nie jestem specjalistą od celebrytów, od influ, wolę po prostu walki czysto sportowe typu Usyk, Joshua, ale na takie starcie elektryzujące w sumie niedługo nie będziemy musieli czekać, bo za moment Fury Wilder. No i też mam tutaj takie swoje przemyślenia, ale do tego jeszcze dojdzie. I jeszcze takie krótkie zapowiedzi. Kończy nam się Liga Holenderska, więc w co wchodzimy? Będą kadry. Obejrzyjcie sobie w poprzednim filmie, że na tych kadrach naprawdę fajnie wychodziliśmy. Postaram wam się jeszcze jakieś rzuty rożne tutaj przygotować. Być może zmodyfikuję trochę ten system, chociaż on się sprawdza, więc po co w ogóle tutaj coś ruszać. Nagramy dla Was tutaj z moim wspólnikiem, z programistą, z Kamilem film o live'ach. Jak w ogóle nasz skaner na live'y daje zarobić, jak warto z niego skorzystać. Pokażemy Wam czarno na białym, jak my to robimy i dlaczego warto, tak? Bo takich filmów w sumie jeszcze nie było, a warto pokazywać. Jeżeli odpali nam się studio, to będziemy robić też darmowe sesje, takie live, żebyście wy mogli sobie też pograć i skorzystać. To tyle ode mnie. Widzimy się w następnym tygodniu. Oby było zielono znowu. Cześć, pozdrawiam Was, Mike.